Stitch, słyszałam, że masz swój live action. Wiesz, że jeszcze go nie obejrzałam? A ja mam własną drugą książkę. Słyszałeś o tym? Kreatywne muffinki. Ponieważ moje muffinki są mega kreatywne i tą książkę właśnie stworzyłam z myślą o naszym kreatywnym dwa tysiące dwudziestym piątym. Z tego, że robiliśmy ją ponad y, pół roku. Ale dzisiaj naszą gwiazdą jest Stitch, a więc chodźmy robić kreatywne rzeczy właśnie z nim. Dobra, ty, Stitch, usiądziesz sobie tu.
Jezu, on jest taki duży.
Jest ogromny mam.
A kto go przywiózł, pamiętasz?
Ty, ale może Angel nie była aż taka, była większa.
No. Znaczy Angel, nie, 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 nie. Widzisz, ty mylisz. Angel była mniejsza w pudełku, a większa na zewnątrz.
Mam tutaj kilka kreatywnych rzeczy właśnie związanych ze Stitchem, a nawet mam Memory X L. Co prawda one nie są kreatywne, ale na pewno je dzisiaj zagramy. Ale to pewnie już później, za chwilkę.
Jak później?
Zaczniemy od mega rzeczy. Zobacz, kupiliśmy to chyba w Action i to jest Stitch trzy D. Mamy do niego farbki. On chyba będzie się później tak składał. Taki model właśnie bardziej wystający, nie jestem pewna.
E, Pamiętam, jak malowaliśmy coś takiego i oto puchło.
O.
To może to jest to.
Nie, to jest do składania.
Mm, to nie wyjdzie.
Słuchaj, to będzie albo hit, albo kit. Nie ma nic pomiędzy.
Hit albo kit!
Ojoj, tu tak fajnie wyglądało, co ja tutaj tylko takie... No.
O.
A będzie pędzelek? Uuu, jest niebieski pędzelek, tak jak Stitch.
Ciekawe.
Patrz, to będzie tak mu wkładać, żeby był trzy D. Ej, to jeszcze... A, bo to będzie klej może? Czy coś? Nie, to jest do położenia go.
Mm-hmm.
To jest stojak.
Jak to ma być niby trzy D?
Yy, no to będzie tak wypukłe, teoretycznie. No dobra, zabieramy się do roboty. Zobacz, teraz zobaczyłam. Tutaj są takie literki i one są tu. To są A, B. Ja teraz to widzę.
No żartujesz.
A, B, C. Ja myślałam, że to są jakieś takie hieroglify dosłownie. No dobra, trzeba będzie to teraz pomalować. Zaczniemy od koloru A. I ten A to będzie tak naprawdę główny kolor stitchowy. Ogólnie te kolory są bardzo ładne, bo są takie lekko pastelowe.
Ten jest bardzo ładny, tylko pytanie, jak się trzymają i jak wyglądają na tym.
Tak.
No.
No, tego się boję. No ale właśnie to testujemy.
Mam pytanie, czemu na odcinku Stitchowym siedzą labubusie tutaj za nim, co?
Bo ja lubię labubu, tak? Dziękuję.
Hmm. Ej.
O, one tak słabo troszeczkę kryją, ale pewnie trzeba będzie zrobić drugą warstwę, no.
Pinka, a co ty na to? Żeby do naszej rodzinki jumbosków doleciał wielki Jumbo Labubu. No co?
Jak, jak ty chcesz go załatwić?
Jak chcę załatwić Jumbo Labubusia?
Tak.
Pinka, proszę cię.
No, na pewno robimy drugą warstwę, sto procent.
Mm-hmm. No właśnie o to się bałem najbardziej w tym wszystkim, że ładne kolorki, ale będą właśnie słabo kryć.
Mhm. Niestety nie byłam na premierze Stitcha. No trudno, szkoda, chciałabym. Może kiedyś mnie na takie coś zaproszą. Natomiast byliśmy przecież w Disneylandzie na Florydzie, gdzie spotkaliśmy Stitcha i on tańczył i śpiewał.
Tak, Stitch mi przybił wtedy piąteczkę i w ogóle i Stitch był sztosem.
Kabanosem. Robimy teraz ten ładny D. Nałożyłam drugą warstwę na tym, więc jeszcze chyba jedną nałożę.
No, ale dużo lepiej, dużo lepiej wyglądasz po drugiej.
Jeszcze jedną, natomiast robimy ten D, ale troszeczkę ten nos mi się wydaje, że za jasny, skoro jeszcze on miał być tym samym kolorem. No ale przekonamy się, jak wszystko zrobimy. O mateczko, ten B to jest tak cudny kolor, zobaczcie, to jest taki pastelowy, różowy, bardzo mi się podoba na jego uszka.
Te łóżka. Prawie kończę, słuchajcie, zaraz to zostawię do wyschnięcia i troszeczkę porobię czarnym markerem te obrysy, które gdzieś tam poznikały. Teraz chciałam wziąć marker, wzięłam z Posca, zobaczymy, jak on mi się tu sprawdzi, bo te kontury chcę naprawić. No i zobaczymy, może jeszcze jakieś bliki porobię, jeszcze ten spróbuję. Teraz pytanie, czy to się faktycznie jakoś poskłada.
A tego nie malujesz? Jeszcze tego w środku?
No ale to jest przecież na to. To tam nie było numerków, skąd mam wiedzieć, jak to umalować?
No okej, a skąd ja mam wiedzieć? Nie mam zielonego pojęcia, widzowie.
Oj, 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 boję się, że coś przeoczyłam na sto procent, bo to jest nieopisane. Mhm. Wiem, z czym mi się to kojarzy, z robieniem brył na matematyce.
Mhm.
No, totalnie. Było to bardzo ciężkie, bo jak się jedno wtykało, to drugie wychodziło, więc trochę słabo. Tu też nie było napisane, żeby domalować te rzeczy, więc...
Nie wygląda to źle, ale...
Tak? U. W sensie fajna zabawa. Dałabym temu takie szósteczka, sześć na dziesięć.
Chusteczka? No, zdecydowanie sześć na dziesięć.
Ten marker też wybronił trochę kontury. Idziemy do kolejnego. Przerywając do it yourself, mamy tutaj takie jajko, które też kupiłam w Action ze Stitchem.
Jajo Stitch.
I zobaczmy, co on takiego skrywa. Chyba pieczątki i naklejki. Wydaje mi się, że coś takiego było chyba w kalendarzu adwentowym ze Stitchem, czy czymś. Albo w jakimś zestawie właśnie z Action.
Dawno nie otwieraliśmy kalendarzy adwentowych, a to już pora na kalendarze.
No tak, tak, tak. Na razie pora na wakacje, Kitek. Czyli na Hawaje, takie jak Ohan. A nie, patrz, takich nie mieliśmy. To są dwie pieczątki. W ten sposób się otwiera. Jedna ma kwiatka, drugi ma ananasa. Szkoda, bo myślałam, że będą miały Stitcha.
A to nie mają Stitchy?
No też tak myślałam.
Czy co, że tylko to?
Tylko jedna naklejka, no.
Szczerze, słabo.
Ale one były bardzo tanie. Sprawdźmy, jak one wyglądają na papierze.
No, widzowie.
No słabo.
jeden na dziesięć?
Uuu, ale y, czekaj, jedynka dla, te, dla tych naklejek, nie dla tych pieczątek.
Czemu?
Bo te mają zero.
A.
To był prezent, który dostałam. Jest to taki diamond painting ze Stitchem, który ma zostać breloczkiem.
Breloczkiem.
To jest Stitch na desce surfingowej, na wielkiej fali. Zawsze mnie zastanawiało właśnie, jakie to jest uczucie surfować. Dajcie mi koniecznie w komentarzu znać, oczywiście, o, jaki kolor niebieski, fajnie, że się wpasowali, to jest plus. Dajcie mi koniecznie znać, czy byliście już na live action ze Stitchem, albo czy się wybieracie. Mamy tutaj takie piękne diamenciki, śliczne są. Ja właśnie lubię diamond painting, jak są takie cyrkonie. No ale ten kolor tego to mi się bardzo podoba. Cała w farbie, no cóż, nieważne. Ej, one są w ogóle niepodpisane. Ja po prostu mam kolorystycznie dobierać.
No bo to musisz... Musisz jak chcesz, to jest, ma być twoja wena twórcza.
Co? Ej, jest to trochę dziwne, jeśli mam być szczera, bo po prostu po kolorach niby mam zgadywać.
Twoja wena.
No przekonajmy się, jak to będzie wyglądać, bo pierwszy raz mam coś takiego.
Moim zdaniem jest super. dziesięć na dziesięć.
Okej, nakleimy najpierw, nie, odkleimy najpierw z tego połowę. O, to są breloczek zahaczone. Fajnie, że Stitch nie jest, żeby coś było innego. I one się kleją tylko w tych miejscach, więc fajnie, bo do tego breloczku nie będzie się za wiele przymocowywać.
O, to fajnie.
No, to o jakie fajne, tego już nie ma, zawsze jest różowe, troszeczkę innej konsystencji. No i dobra, od tych jasnych zaczynamy. I je sobie tutaj przyklejamy, ale to będzie odstresowujące sztos.
Trzy godziny później.
A few moments later.
No trochę mi to zajmie, widzowie, ale... I tu mi towarzyszy, cześć! Ten, to jest ten kolorek różowy, to jest taka magenta chyba. Bardzo mi się podoba, zobaczcie, jaki on jest żywy.
I ostatni, skończony! Tadam! Ej, ładnie wygląda. Co prawda ja nie lubię takich bloczków, bo one wiadomo szybko się psują, wystarczy, że coś to po prostu uderzy i te kryształki znikają. Można je powiesić na przykład na czymś i jest to jako ozdoba. I wtedy się nie psuje. A mało tego właśnie, patrzcie, ile mam dodatkowych koralików, które sobie mogę wykorzystać w jakichś do-it-yourselfach. Sztos! Zostały nam ogromne memory, a z do-it-yourselfów chciałam zrobić grawer. Spróbować zrobić tym razem grawer ze Stitchem. Nigdy tego nie używałam, to kupiłam w Tigerze. Natomiast to kupiliśmy chyba też Action.
Tak, Action to było, tak, ja cię po to wołałem, bo mówię, zobacz Memory X X L, będziemy mogli zrobić Jumbo Challenge.
Otwórzmy sobie. No zaraz sobie zobaczymy, jak to w ogóle wygląda.
No.
Eee, myślałam, że są trochę jeszcze większe.
No, szczerze, ja myślałem, że też, no nie są złe.
Myślałam, że są w tej wielkości. Kurczę. A już mają kitkowi, no to w całym pokoju to rozłożymy.
No myślałem, że wiesz, no by, o, że będzie dosłownie taki memor.
Ej, patrzcie, strupka jest nawet, fajnie.
Co? O, fajne.
Kaczuszki, bo on czytał o brzydkim kaczątku.
O, tak, ja mi się podobało przecież mega.
A, tak, o, to jest Angel w tańcu hula. Ładne są bardzo ilustracje, no tutaj daję takie dziesięć.
To co, gramy? Jeden na jeden?
Dobra, to grawer poczekaj.
Papier, kamień, nożyce, oto kto zaczyna, do jednego.
Dobra.
Dobra, gotowe?
Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery.
Trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery. Jest!
Kurczę, chciałam papier.
Tak, tak!
No nie, dobra, no to zaczynaj.
A to nie, w sumie, nie, nie, ja nie chcę zaczynać, zmieniłem zdanie.
A, no to jednak proszę bardzo.
Nie, nie, ten kto nie zaczyna, proszę bardzo.
Zaczynaj, proszę.
Dobra, blisko.
O, jaki słodki. To teraz ja. O, Angel w stroju hula. Trupka. Widzisz moje dwie ulubione.
Zobaczymy, kto wygra. O co jest zakład?
O, to kto decyduje, co będzie na grawerze.
Dobra, okej.
Seventy-five years later.
Jeżeli tu jest strupka, to wygrywam sto procent.
Wiem, wiem.
Jeżeli nie, to przegrywam. Nie! <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Nie, tu nie może być to. Nie może być to. Nie! Nie!
Dobra, ale i tak szczerze nie wiem, kto wygrał.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Liczymy.
Nie, no możesz przyłożyć, przyłóż. Kupeczką, przyłóż, kupeczka do kupeczki.
Ta jest moja? Ej, chyba ja.
Nie, no remis.
Ja!
Jak?
Raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na kur...
Ty mówisz remis. Tak, remis, ale ja bym to wygrał, wystarczyło trafić, no.
Dobra, to razem decydujemy, co na grawerze.
Miałaś szczęście, rozumiesz, szczęście. A tu mamy okna na Minecrafta, przydadzą się.
Super.
Okna Minecraftowe, widzowie, to są.
No i tak, mamy to. Zobaczmy, co takiego mamy w środku. I na co to w ogóle jeszcze? To jest na baterię, czy na akumulator? Tu ma takie zakończenie, grawer. Tu są szablony. I fajnie, pytanie, czy działają. Mamy jeszcze taką końcówkę.
Jak ty chcesz Stitcha zrobić?
Co? Muszę coś pewnie wypamiętować. Uważaj, kitek.
Działaj! Nie działa.
Króliczek na Wielkanoc. Happy Easter.
Ej, coś włączyłem. Coś włączyłem, ej, nie działa.
Tu jest instruction. I są nawet literki. Ej, fajne są te szablony. Pytanie, czy faktycznie działają.
Załadowane.
Dwie baterie do tego były A A, długopis do grawerowania z szablonami i wymienną końcówką do szkła, metalu i tworzywa sztucznego. Nie stosować na skórze. Możesz wymienić końcówkę, zdejmując ją za pomocą szczypiec. Przytrzymaj przycisk i przyłóż końcówkę do powierzchni, którą chcesz grawerować.
Bo uważać.
Mamy tu szklankę z Nutelli.
Hmm.
Może najpierw zacznijmy od, od metalu.
Jak? Co ty chcesz na szklance grawerować?
No szkło, metal.
A serio chcesz, żeby to pękło?
Nie pęknie.
Pęknie to.
Czekaj, spróbujmy najpierw.
Ja tego nie sprzątam.
Spróbujmy najpierw na tym metalu po prostu. Um, no i chwila prawdy. Mateczko!
To jest straszne! O mój Boże, to jest straszne.
Graweruje?
Tak.
Szczerze zepsuło tylko tą powierzchnię, ale to jest lakier, więc może dlatego.
Ale to wiesz, na przykład teraz spróbujmy obrysować...
Podpisz się.
Ale to głośne!
Piszesz muffina. Miłej zabawy.
Zadziałało, muffina.
Gdzie?
Kwestia chwila... No tu!
Pokaż. A masz rację, jest ciekawe.
No?
Ja na szkle bym tego nie robił. Nie robiłbym tego na szkoda szklaneczki.
Czekaj, chwilę poćwiczę. No nie wyszedł to jako Stitch. Wiesz, napisałam Stitch. No dobra, no na dnie spróbujmy, czy tylko cokolwiek da.
Ale dobrą końcówkę masz?
A to jest obojętnie jaką.
Na pewno? Dobra.
Tak, ja się boję.
No ja też pewnie.
Straszne to, dobra, koniec!
Serio co? Nie, nie pog...
Jest to takie nieprzyjemne, jakby ktoś tak paznokcie. A! Okropne uczucie! Nie wiem, widzowie, dajcie znać, co ja powinnam z tego zrobić. Może wy macie jakiś pomysł, jak to użyć, do czego to wykorzystać, ale na pewno nie do Stitcha. Dajcie znać, która z tych rzeczy wam spodoba się najbardziej. Mi chyba breleczek Stitch. A my, słodziaki, widzimy się na tym Stitchowym odcinku. Buziaki, pa!